Witam Cię serdecznie, z tej strony Artur Kosiński. To jest kolejny odcinek wideobloga. Jeśli chciałbyś obejrzeć poprzednie odcinki, zapraszam Cię serdecznie na moją stronę arturkosinski kropka p l ukośnik blog. Znajdziesz tutaj poprzednie wpisy z materiałami wideo. Serdecznie Cię zachęcam do obejrzenia tych odcinków. Natomiast dzisiaj chciałbym skupić się na pytaniu, które najczęściej zadają mi klienci zainteresowani zakupem sklepu internetowego. Pytanie to brzmi dokładnie, jak wygląda zarządzanie tym sklepem, w jaki sposób dodaje się produkty, zmienia się na przykład ich opisy, czy przetwarza zamówienie. Więc generalnie większość ludzi, większość klientów myśli, że jest to coś trudnego, że, że trzeba będzie się tego dużo uczyć i tak dalej. Więc tak naprawdę jest to dosyć proste działanie i chciałbym w tym filmie mniej więcej je zaprezentować. Oczywiście nie będzie to pełna instrukcja działania sklepu internetowego, jedynie taka prezentacja pokrótce. Jeśli na przykład Ty zastanawiasz się nad zakupem sklepu internetowego i takie działanie, które zobaczysz w tym sklepie, ci, w tym filmie Ci odpowiada, to zapraszam Cię do kontaktu na tej stronie artur kosiński kropka p l, w dziale kontakt możesz się skontaktować i możemy porozmawiać o stworzeniu sklepu dla Ciebie. Tymczasem przejdźmy może do rzeczy. Chciałbym Ci pokazać działanie sklepu opartego na skrypcie Prestashop. Jest to jeden z najlepszych skryptów do tworzenia sklepów internetowych. Jest on używany na całym świecie, jest bardzo rozbudowany, ma ciekawe funkcje, które można wykorzystać, ale nie trzeba. Jeśli wpiszesz w Google demo Prestashop, pierwszy link to będzie ta strona. I chciałbym pokazać Ci teraz pokrótce ten sklep od frontu, czyli od strony użytkownika, a następnie od strony administratora. Pokażę Ci między innymi jak zarządzać produktami w tym sklepie i tak dalej. Przejdźmy więc może do sklepu od frontu. Tutaj w tej wersji demonstracyjnej można sobie wybrać widok, czy to ma być tablet, czy telefon. Na razie obejrzyjmy go sobie w takiej formie. Jak widać tutaj na górze jest jakiś banerek. Oczywiście jeśli chcesz kupić sklep internetowy, to nie powinieneś w ogóle sugerować się wyglądem tego, co tutaj widzisz, bo to jest jakaś przykładowa, demonstracyjna skórka tego sklepu. Natomiast jeśli chcesz tworzyć sklep, to zawsze ta grafika jest projektowana od podstaw pod konkretny, konkretne indywidualne oczekiwania klienta. Także to jest taka no, pobieżna prezentacja yy, wyglądu takiego sklepu przykładowego. Mamy tutaj więc jakiś blok z kontaktem, jakieś linki do zmiany języka, do logowania, logo, wyszukiwarka. Po prawej stronie mamy koszyk, jak widać to się fajnie rozwija, coś tutaj już jest dodane. Poniżej mamy menu z kategoriami.
Niżej jest jakiś slider, jakieś banerki z promocjami. Niżej mamy blok z właściwymi produktami, jest tutaj zdjęcie, nazwa, cena, możliwość dodania do koszyka lub przejścia do karty produktu. To też jakby można dostosować do swoich potrzeb przy tworzeniu sklepu. No i ten system akurat ma taki fajny generator najczęściej kupowanych produktów, popularnych oraz nowych, których akurat teraz tutaj nie ma. Poniżej mamy też jakieś tam banery, wtyczkę Facebooka, jakieś informacje dodatkowe, możliwość zapisania się na newsletter, ikonki społecznościowe i stopka z powtórzonym menu i z dodatkowymi informacjami. Może warto jeszcze zerknąć, jak wygląda strona produktu na tym na przykład sklepie. Klikam sobie więcej. Góra, jak widać, jest ta sama. No i w tym, w tej akurat w tym szablonie jest tutaj zdjęcie w formie takiego przewijanego slidera. Jest krótki opis, a także cena, możliwość wyboru rozmiaru czy koloru. Widać, że na przykład w tym rozmiarze produkt nie jest dostępny, dlatego nie można go kupić. Tutaj jest na przykład coś takiego jak lista życzeń, którą można sobie wykorzystać. Natomiast na przykład w innym kolorze i w innym rozmiarze to jest dostępne. Mamy liczbę przedmiotów. Możemy to sobie dodać do koszyka. Mamy informację o dodaniu. Możemy od razu przejść do realizacji zamówienia lub kontynuować zakupy. Schodząc niżej mamy tutaj dodatkowy opis, dodatkowe informacje. Jest możliwość dodawania opinii do poszczególnych produktów. Te opinie muszą być najpierw zatwierdzone przez administratora sklepu, co wielu klientów właśnie zależy, wielu klientom na takiej funkcji. Ta pre, ten system Prestashop oferuje też coś takiego jak zarządzanie walutami czy językami, więc ten sklep może, można spokojnie zrobić w wielu językach i w wielu walutach. Jeszcze może krótka prezentacja koszyka, jeśli chcę zrealizować zamówienie. Realizacja zamówienia przebiega w pięciu krokach i te pięć kroków może być w formie takiej, że przejść do kolejnego kroku i odpala się nowa podstrona zaznaczoną drugą, zaznaczonym drugim krokiem, albo wszystkie te kroki są dostępne z poziomu jednej podstrony, gdzie w zasadzie tylko wpisuje się dane, klika, wybiera formę płatności i zamawia, składa zamówienie, wszystko w jednym kroku. Natomiast domyślnie jest to podsumowanie z jakimiś informacjami na temat danego produktu. Można tutaj sobie tym jeszcze zarządzać, dodać, odjąć albo usunąć. Jeżeli to nam odpowiada, przechodzimy do realizacji, logujemy się lub jest możliwość dokonywania zakupów przez gości, czyli bez logowania. Następnie podajemy swój adres do wysyłki, do faktury ewentualnie. Wybieramy formę wysyłki, czyli na przykład kurier, poczta, paczkomaty. No i wybieramy płatność, czy ma to być przelew tradycyjny, czy na przykład system PayU, czy jakiś inny, lub na przykład płatność przy odbiorze. Następnie zatwierdzamy zamówienie i tak przebiega jakby realizacja całego procesu zakupowego w tym sklepie.
Przejdźmy może teraz do panelu administracyjnego sklepu. Otworzę go sobie tutaj. Są dane do logowania. Prawdopodobnie będą one tutaj wpisane, tak? I teraz ten pulpit administracyjny wygląda dość skomplikowanie na pierwszy rzut oka. Jednak tak naprawdę w takim, takiej codziennej pracy ze sklepem ważne są może dwie czy trzy zakładki z tego menu administracyjnego. Natomiast jest tu wiele ciekawych funkcji, bo jak mówiłem, ten system jest dość rozbudowany i można go w ciekawy sposób też jeszcze rozbudowywać dalej w jakieś indywidualne, tworzyć jakieś indywidualne moduły czy rozwiązania dla potrzeb konkretnego klienta. Natomiast to, co on oferuje domyślnie, to już jest naprawdę w pełni funkcjonalny sklep, taki na poziomie światowym, można powiedzieć. Więc po zalogowaniu do, do panelu administracyjnego mamy tutaj wykres ze statystykami, jakieś takie najciekawsze informacje typu zamówienia, wartość koszyka, yy, współczynnik konwersji. Można tutaj sobie wybrać zakres dat dla tych, yy, dla tych statystyk. Generalnie można sobie poprzeglądać, to dosyć ciekawe źródło informacji o klientach w naszym sklepie. Yy, najważniejsze informacje do codziennej pracy ze sklepem są zawarte w tych ikonach. Pierwsza ikona informuje nas, jeśli jest podświetlona po zalogowaniu, informuje nas o tym, że mamy nowe zamówienie. Jeśli będziesz miał sklep, to życzę Ci jak najwięcej tych podświetlonych ikonek oczywiście. Druga ikona oznacza, że ktoś zarejestrował konto w naszym sklepie. Trzecia to jest wiadomość wysłana na przykład przez formularz kontaktowy do administratora sklepu. Tutaj możemy z tego poziomu szybko zobaczyć sklep, klikając w ten link. Natomiast to, co nas będzie interesować najbardziej, po wejściu do takiego sklepu prawdopodobnie będziemy chcieli zmienić swoje hasło, które nam nadał, które nam nadała firma tworząca stronę. I mamy tutaj administracja, pracownicy, jest tutaj kilka różnych, kilka różnych kont administracyjnych. Jeśli chcemy edytować swoje konto, klikamy edytuj w tej tabeli. W tym miejscu możemy sobie zmienić hasło, możemy także zmienić imię czy nazwisko. Po wpisaniu tego nowego hasła klikamy sobie na dole zapisz i mamy hasło zmienione. Zajmijmy się teraz taką najważniejszą rzeczą na sklepie internetowym, czyli dodawaniem produktów, a także obsługą zamówień. Mamy tutaj w naszym menu katalog, produkty. Po kliknięciu w to mamy tabelkę ze wszystkimi produktami, które są dodane na sklepie, wraz z nadaną im kategorią, z ceną, z ilością, z tym, czy mają być wyświetlane, czy nie, a także z możliwością edycji. Tutaj ten panel administracyjny pozwala w ciekawy sposób to sortować. Jeśli mamy tych produktów tysiące, możemy sobie to sortować po kategorii. Możemy sobie tutaj Możemy sobie to sortować po nazwie. Piszę pierwsze litery, kliknę szukaj. Wybierze mi tylko te produkty, które mają określony ciąg znaków w swojej nazwie. Wyczyszczę to teraz. Więc jeśli chodzi o zarządzanie dużą ilością produktów, jest to dosyć czytelne. Każdy produkt można w prosty sposób wyedytować. Można także dodać nowy, klikając tutaj w tę ikonę dodaj nowy produkt lub ten mały plusik. Formularz dodawania produktu, a także edytowania wygląda tak samo, więc spróbujmy sobie może wyedytować jakiś produkt. Klikamy w tym celu tutaj edytuj. Oczywiście po najechaniu możemy także go usunąć, także skopiować. Jeśli mamy dużo produktów bardzo podobnych, a różniących się na przykład jakimś tylko parametrem w opisie, możemy sobie go skopiować kilka razy i zmienić tylko jeden element, nie trzeba wszystkiego dodawać na nowo. Z ciekawych rzeczy jest też tutaj coś takiego jak importowanie listy produktów w pliku X L S, czyli w pliku Excela, tak aby masowo dodać dużą ilość produktów do bazy. Przejdźmy może sobie więc do tej edycji, klikam edytuj. W tym miejscu też jest tutaj dużo opcji, ale nie wszystkie z nich trzeba wykorzystywać. Z takich najważniejszych jest tutaj nazwa. Jeśli mamy wersje językowe, możemy to sobie od razu przetłumaczyć. Jakiś kod, jeśli mamy jakieś wewnętrzne oznakowania naszych produktów, możemy sobie te kody tutaj wpisywać. Informacja, czy ten produkt ma być widoczny, czy ma być widoczny na przykład w wynikach wyszukiwania, czy tylko w katalogu produktów, jaki jest stan tego produktu, krótki opis, który wyświetla się w miejscu dokładnie, wracając do sklepu, krótki opis tu na przykład się wyświetla w tym miejscu, natomiast długi opis tutaj w oknie więcej informacji, czyli to jest to. No i widzisz, że edytowanie ty, tego opisu, zarządzanie nim to jest dokładnie to samo, co w jakimś Wordzie, czy w WordPadzie, czy w każdym innym programie do edycji tekstu. Masz tu więc pogrubianie, podkreślanie, zarządzanie czcionkami, nagłówkami, kolorami tych czcionek, jakimiś cytatami. Można podlinkować sobie wybrane słowo, klikając w łańcuszek, łańcuszek i wpisując adres strony docelowej. Jest też tutaj kilka ciekawych opcji, jak wstawianie wideo, czy wstawianie obrazka, który można sobie zaimportować tutaj, przeciągając go lub dodając do naszego serwera. W tym momencie obrazek zostaje dodany do serwera po kliknięciu OK. On wstawia się w naszym opisie. Możemy też wstawiać linki, możemy, tutaj są rozszerzone jeszcze możliwości formatowania, możemy wstawiać tabelki, możemy także, z tego co pamiętam, wklejać coś bezpośrednio z Worda czy z Excela z zachowaniem wszelkiego formatowania i tak dalej, więc to naprawdę bardzo proste. Możemy stosować system tagów dla naszych produktów, aby poprawić, poprawiać widoczność produktów w wyszukiwarce.
Jak widzisz, jest tutaj po lewej stronie są różne karty dotyczące produktu. Jesteśmy obecnie w karcie informacja. To, co sugeruję, to po dokonywaniu zmian w takiej karcie od razu sobie klikać zapisz i zostań, aby te wszystkie zmiany zostawały na bieżąco zapisywane, aby przypadkiem ich nie utracić. Możemy sobie, tutaj są też różne inne opcje, możemy sobie wejść w podgląd tego produktu na sklepie, możemy go skopiować czy zobaczyć statystyki sprzedaży. Nasza druga karta to jest cena. Jest tu cena zakupu, za jaką my kupujemy ten produkt, cena sprzedaży i ten sklep automatycznie może liczyć nasze zyski. Można tutaj też stosować różne reguły podatkowe, podatek V A T dwadzieścia trzy procent i tak dalej. To wszystko jest automatycznie przeliczane przez sklep. Kolejna zakładka to jest optymalizacja S E O. To jest tytuł i opis, które pojawiają się w wyszukiwarce. Dlatego w tym miejscu warto jest wpisywać słowa kluczowe opisujące nasz produkt. To są limity znaków sugerowane, aby to poprawnie wyświetlało się w wyszukiwarce. Kolejna karta produktu to są powiązania. Tutaj mamy dokładnie wybór kategorii. W tej chwili na tym sklepie jest tylko jedna kategoria Home, dlatego nie mamy tu zbytniego pola manewru, ale z tego miejsca możemy też stworzyć nową kategorię, klikając sobie w ten link. Jednak jak widać, utracę tutaj jakieś poprzednie informacje, które nie zapisałem, dlatego na razie nie będę tego robił. Co jest ciekawe, możemy też wybrać sobie produkty powiązane. No, być może niestety tutaj to nie zadziała. W takim sklepie normalnym, który na przykład będziesz obsługiwał, po wpisaniu tutaj na przykład pierwszych słów produktu, który dodałeś wcześniej do bazy, wyskoczy Ci podpowiedź, w której będziesz mógł zaznaczyć ten produkt i on będzie wyświetlany jako produkt powiązany z danym produktem, czyli na karcie produktu w sklepie będzie to zakładka powiązane produkty i zaznaczone, wyświetlane dokładnie te, które zaznaczyłeś sobie w panelu admina. Jest też opcja na przykład zarządzania producentami czy dostawcami danego produktu, także opcji jest naprawdę dużo. Kolejna karta to jest wysyłka. Jeżeli mamy taką sytuację, że nasze produkty, że cena wysyłki zależy od wagi czy od rozmiaru, możemy tutaj określić wszystkie te wymiary dla naszego produktu i wybrać, możemy na przykład też ograniczyć z całej puli dostawców, jakich mamy na sklepie, na przykład mamy pocztę, kuriera, możemy ograniczyć dany produkt tylko do jednego dostawcy. Tutaj są oczywiście jednostki nie takie, jak nas interesują, to wszystko można sobie zmienić w preferencjach sklepu, jednak nie będziemy się zagłębiać w takie szczegóły, ponieważ to powinieneś już dostać w ramach kupowanego sklepu. Mamy też coś takiego jak kombinacje. Tutaj możemy sobie wybierać, czy dany produkt występuje w jakich kolorach i w jakich rozmiarach oraz w jakich ilościach.
Wreszcie mamy ilości danego produktu na sklepie. Te ilości, ten system inteligentnie zarządza stanem magazynowym. Jeśli kupisz coś, jeśli klient coś kupi w tym sklepie, to te liczby zmniejszają się. Jest system powiadomień, kiedy liczba produktów w magazynie jest na jakimś tam określonym poziomie. Powiadomień dla Ciebie jako administratora, żebyś uzupełnił ten produkt. I co ciekawe, ten sklep można zintegrować też w fajny, w prosty sposób z Allegro. W taki sposób, że klikając, jest tutaj nowy panel Allegro, wtedy masz tam bazę swoich produktów i jednym guzikiem dosłownie wystawiasz aukcję na swoim koncie Allegro. Co jest ciekawe w tym rozwiązaniu, że na przykład zakup z Allegro automatycznie też zmniejsza stan magazynowy w sklepie. Dzięki temu no, można uniknąć jakichś nieprzyjemnych sytuacji, gdy mamy jeden produkt, a kupi ten produkt dwie osoby, jedna przez sklep, a druga przez Allegro na przykład, więc jest to dosyć ciekawe rozwiązanie. Kolejna zakładka to są zdjęcia. Jak widzisz, to są zdjęcia produktów z zaznaczeniem, które zdjęcie jest okładką. Można te zdjęcia sobie usunąć, można też dodać, klikasz sobie dodaj pliki. Tutaj wybierasz sobie z dysku dowolny plik i on jest automatycznie wrzucany tutaj do galerii. No i w zasadzie to jest wszystko z takich podstawowych rzeczy związanych z zarządzaniem produktem. Można sobie też wybrać na przykład dostawców danego produktu, jeśli coś takiego może mieć miejsce w Twoim sklepie. Więc to jest wszystko, jeśli chodzi o produkty. Podobnie działają kategorie, to jest też wszystko w formie tabeli, gdzie można sobie dodawać nową kategorię, analogicznie jak tam, dodaj nową kategorię główną, czy podkategorię. Jeśli wejdziemy sobie w kategorię główną Home, możemy sobie tutaj dodać nową podkategorię. Wówczas na sklepie wygląda to tak, że kategoria główna, podkategoria wyświetla się w tym miejscu. Kolejny interesujący dla administratora link w tym panelu administracyjnym to są zamówienia. I tutaj drugi link zamówienia też. Tu jest w tabeli lista wszystkich zamówień, które były dokonane w sklepie wraz z ich aktualnym statusem. W tej wersji jest to wszystko po angielsku, natomiast normalnie działa to też po polsku, czyli te statusy są w języku polskim. Płatność zaakceptowana, przygotowa- przygotowywanie wysyłki czy, czy tego typu rzeczy. No i co tutaj mamy? Mamy tutaj kod zamówienia, miejsce dostawy, nazwę klienta, cenę zakupu, formę płatności, a także właśnie status zamówienia. Możemy sobie też to filtrować, czyli jeśli pamiętamy kod, możemy sobie tutaj go wkleić i przefiltrować. Możemy to filtrować po klientach, po nazwie firmy, czy po kwotach, czy również po datach. Natomiast aby przejrzeć już konkretne zamówienie, klikamy sobie zobacz Mamy tutaj kartę, taką dosyć długą, kartę tego konkretnego zakupu, czyli podsumowanie tego koszyka oraz klienta. Mamy tutaj kod produktu, numer zamówienia w naszym sklepie. No i co, możemy sobie to wydrukować przede wszystkim. Tutaj mamy statusy, tak? Czyli teraz jest y, oczekiwanie na płatność czekiem. Możemy sobie w prosty sposób ten status zmienić, na przykład y, błąd w płatności, klikamy aktualizacja statusu i w tym momencie do użytkownika idzie automatyczny mail. Status Twojego zamówienia zmieni się z takiego na taki y, i tam jakieś dalsze informacje. Tymi statusami można zarządzać, czyli przy tworzeniu sklepu można sobie ustalić, jakie te statusy mają być, jakie mają być treści maili przy konkretnych statusach, więc to wszystko jest dosyć elastyczne. Po prawej stronie mamy informację o kliencie, który to kupił, numer klienta w kolejności zarejestrowania się na sklepie, jego nazwa, dane kontaktowe, łączna wydana kwota od momentu rejestracji. Dalej mamy adres wysyłki. W tym momencie akurat wyświetla się mapa, nie wiem, czy to tak samo działać będzie dla na przykład y, polskich, na przykład polskich, yy, dla polskich adresów dokładnie. Adres wysyłki, adres rozliczeniowy do faktury może być inny. Rodzaj wysyłki, tu jest akurat jakiś tam przewoźnik testowy, normalnie tu było napisane na przykład kurier D P D lub Poczta Polska i tak dalej. Forma płatności, gdyby to było na przykład realizowane za pomocą systemu PayU, tutaj byłaby data płatności, metoda płatności PayU, a także kwota. Jeśli klient wkleił przy zamówieniu komentarz, jakąś wiadomość, wyświetla się ona tutaj. Jeśli się, jeśli się nie mylę. W tym momencie możemy także wysłać jakąś wiadomość do klienta, dostanie wiadomość związaną z tym konkretnym zamówieniem, które złożył. No i wreszcie mamy jego koszyk, czyli produkty, które kupił, dla szybkiego podglądu, co mamy zapakować, włącznie z podsumowaniem kwoty. Tak więc właśnie w ten sposób działa sklep internetowy oparty na PrestaShop. Zdaję sobie sprawę, że to jest dosyć pobieżnie omówione, natomiast sklep ma tyle funkcji, że ciężko je zmieścić w takiej krótkiej instrukcji wideo. Każdy klient, który kupuje sklep internetowy oparty na Prestashop, dostaje taką instrukcję dopasowaną indywidualnie do swojego sklepu z informacjami, jak, jak zarządzać poszczególnymi elementami tego sklepu. Chciałbym jeszcze zwrócić Twoją uwagę na możliwości Prestashop, bo to jest dosyć ciekawe. Odkryj funkcję, tak? Tutaj mamy funkcję Prestashop i w tym miejscu można sobie, jeśli interesuje Cię sklep internetowy oparty na przykład na Prestashop, możesz sobie dokładnie przeczytać, co, co dokładnie można w tym sklepie robić, czyli wszystkie jego funkcje dokładnie opisane, zilustrowane.
związane z różnymi elementami, czyli zarządzaniem produktami, wyświetlaniem produktów, zarządzaniem witryną, kontami klienta i tak dalej. Wszystkie te funkcje są dosyć dobrze opisane. Zapraszam Cię do przeczytania tego. I mam jeszcze jedną informację, ponieważ jak widzisz, ten sklep internetowy jest dość rozbudowany i dość duży, pełen różnorodnych funkcji. Natomiast wielu klientów też chce sklep jak najprostszy, uproszczoną wersję, żeby to nie musi tego być tam dużo, tych rzeczy w panelu administracyjnym, wystarczy, żeby można było dodać produkt, kupić go, opłacić i to jest wszystko. Wówczas my na przykład stosujemy sklepy autorskie, czyli pisane od podstaw pod konkretne zamówienie, pod konkretnego klienta i wówczas taki sklep, panel administracyjny takiego sklepu jest dużo prostszy, ograniczamy się tam do jak najmniejszej ilości linków, tak aby zarządzanie tym sklepem było jak najłatwiejsze. Więc to nie jest tak, że koniecznie trzeba wchodzić w Prestashop i próbować obsługiwać te kilkadziesiąt różnych funkcji. Można też to zrobić dużo prościej, jeśli takie jest życzenie klienta, to tak dokładnie to robimy. Aczkolwiek sama Presta jest bardzo dobrym systemem, serdecznie go polecam. Powstało na nim naprawdę dużo sklepów na całym świecie. Gdzieś tutaj na tej stronie prawdopodobnie są też, o, być może w portfolio są te sklepy wyświetlone. Dlatego zachęcam Cię do korzystania z tego systemu. Jeśli potrzebujesz sklepu, wejdź sobie na artur kosiński kropka p l, przejdź tutaj do kontaktu. Skontaktuj się tutaj z nami, przeprowadzimy z Tobą ankietę dotyczącą sklepu, poznamy Twoje oczekiwania, Twoje wymagania i wycenimy ten projekt. W tym momencie to będzie wszystko, jeśli chodzi o ten film. Jeśli on Ci się podobał i chciałbyś otrzymywać powiadomienia o kolejnych, to wejdź sobie, jeśli oglądasz go na moim blogu, zjedź sobie na dół, w tej czerwonej ramce zostaw swój adres mailowy, swoje imię, a także zapisz się na newsletter. Dzięki temu będziesz dostawał powiadomienia o nowych materiałach. One są wypuszczane raz w tygodniu, są to darmowe poradniki związane z reklamą w internecie, ze sprzedażą przez internet. Dlatego serdecznie Cię zapraszam do skorzystania z tego. W dzisiejszym filmie to już będzie wszystko. Serdecznie Ci dziękuję za uwagę i do usłyszenia już w kolejnym.